Oh, for me, I, you know, it's uh, it was nice to come back to come back to uh, Zielona Góra and see all the, the great people here.
Dla mnie powrót do Zielonej Góry jest bardzo miłym przeżyciem, w szczególności, że kiedy zobaczyłem tych wszystkich wspaniałych ludzi tutaj.
I had some good years, and uh, this uh, uh,
W Zielonej Górze spędziłem dwa wspaniałe lata i dzisiejsza końcówka dla mnie i dla Tarnowa jest jak zwycięstwo.
No ja również y, odwiedziłem stare śmieci, chociaż byłem tu rok, ale fajnie z powrotem tutaj zawitać. No cóż, zawody były wyrównane bardzo, tak się spodziewaliśmy. Zdobyliśmy jeden punkt, mogliśmy dwa, no ale podzieliliśmy się punktami. Oczywiście punkt na wyjeździe zdobyty u mistrza Polski ma swoją wymowę.
No co można powiedzieć, chyba tak się podzieliliśmy tym sukcesem na pół, bo dla nas też jest to sukces połowiczny, ale przy, przy tych problemach, które mamy ogromnych i, i, i dużych, u różnych zawodników różnie to wygląda. To uważamy to za sukces. Zrobiliśmy du-, dużą, dużą pracę w, przed tymi zawodami, e, przez cały tydzień, także wydaje mi się, że bez tego byśmy tego punktu nie mieli, więc, e, jeszcze trochę pracy przed nami, na pewno przed niektórymi, przed niektórymi, yy, mniej, przed innymi więcej. Także tak to, tak to można na dzień dzisiejszy odebrać.
Czemu pan zdecydował właściwie, że Davidson zastąpi Holtę? Nie wyglądał dzisiaj najlepiej. Czy na treningu, czy wczorajszym na przykład, to, to rzeczywiście dużo lepiej wyglądało w porównaniu z tym, co dzisiaj było?
Czy my jeszcze jesteśmy potrzebni, tak? Czy
Tak, przede wszystkim, przede wszystkim sprzęt Jonasa wygląda dużo lepiej, jest dużo szybszy i stąd taka decyzja. Wydaje mi się, że Rune Holta z kolei należy do tych zawodników, przed którymi jeszcze bardzo dużo pracy i ten jeden trening, który odbył, e, wczoraj, e, no nie przekona mnie do końca. Też trzeba dodać o Jonasie Davidssonie, że miał trochę niefart, ponieważ w wyścigu drugi, drugim swoim, w którym startował, zawodnik Madsen, e, z pierwszego pola w moim odczuciu ewidentnie, e, ukradł start i po prostu Davidson nie miał tutaj już jakby możliwości, gdzieś tam go potem ścisnęli w kleszcze, więc, y, miał potem problem też, żeby, żeby gonić. Aczkolwiek tutaj na ten temat, y, wyboru tych między tymi dwoma, dwoma zawodnikami mogę powiedzieć tylko tyle, że Rune Holta na treningu mnie nie przekonał.
Dobrze, jeszcze jedno indywidualne pytanie. Piotr Protasiewicz, co mi pan może powiedzieć, bo ciągle wydaje się, że to nie jest jeszcze to.
No na pewno nie jest to. Piotr przyzwyczaił nas do zupełnie innych zdobyczy punktowych, więc, y, ma, ma dużo pracy, y, ze sprzętem i to widać, że to nie, nie, nie jedzie ani ze startu, ani na dystansie te motocykle nie są szybkie, więc, y, wydaje mi się, on tutaj jako doświadczony zawodnik na pewno sobie z tym poradzi i biorąc te wszystkie aspekty pod uwagę, no w zespole jeszcze jest mnóstwo potencjału, yy, i to musimy, nad tym musimy pracować, więc ja bym tutaj się specjalnie nie rozczulał tym wynikiem. Uratowaliśmy ten, ten remis i wydaje mi się, przy tym, co, czym dysponujemy na tą chwilę, to jest, tak jak powiedziałem, sukces połowiczny.
No, można powiedzieć, że wszystko od początku sezonu chodzi sprawnie, dlatego cieszę się na razie z tego wyniku, jaki jest w moim wykonaniu.
Może Patryk Dudek, nie wiem, czy to do pana trenera, czy do Patryka, mógłby podpowiedzieć kolegom, co, co, co robić, bo jego motor jeżdżą fantastycznie, on jeździ świetnie, więc może on powinien jakąś receptę reszcie przekazać.
No i jakby to było takie proste, to by wszyscy, wszyscy...
A pana do mikrofonu?
Gdyby to było takie proste, jak pan redaktor tutaj nakreślił, to wszyscy zawodnicy robiliby po piętnaście punktów. A jak wiemy, to nawet matematycznie jest niemożliwe.
Ale chodzą do Patryka porady, czy nie?
No chodzą, chodzą, ale wiadomo, każdy ma inaczej silnik przełożony, waga i przystosowanie się do warunków, więc można powiedzieć, no każdy zawodnik ma inne, no i nie da się tak jechać na tych samych przełożeniach.